Komandosi na telefon.
Słucham? Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy tu pracownia plastyczna?
Tak?
Mam bardzo nietypową sprawę, bo chciałem sobie jajka pomalować.
Tak?
Bo tak na Wielkanoc to żeby to tak ładnie wyglądało. To co mi pani może mi zaproponowała?
No to... No ja nie robię takich rzeczy raczej.
Nie robi pani takich rzeczy?
Nie, nie.
A co mi mogłaby pani zaproponować? Może jaki kolor rzucić albo co?
No nie wiem.
Bo pani się na tym zna.
A ja wiem, czy ja się znam na tym. Musi sobie pan sama pomalować jajka.
Sam sobie muszę pomalować?
Tak.
Ale mam problem.
Jak?
Ja nie umiem się tak namalować dobrze. Bo pani to ma tak to na pewno tam, nie? Plastyczna pracownia to od razu mówi, że... Wie pani, nie?
Mhm.
No. To nic z tego?
Nic z tego.
A mam jeszcze do pani takie jedno pytanie.
Tak.
Niech się chwilkę zastanowię.
Byle nie za długo.
Proszę?
Byle nie za długo.
Dobrze.
Co takie śmieszne? Co?
Nie, bo właśnie se golę.
Golisz?
Już się ogolił i teraz jakby mi pani mogła powiedzieć, jaki kolor byłby ładny.
Wściekły najlepiej.
Proszę?
Wściekły!
Wściekły?
Mhm.
To znaczy, że jaki?
No wściekły kolor.
A, wściekły.
Mhm.
Proszę panią?
Tak?
Mam jeszcze do pani ostatnie jedno pytanie.
Właśnie, bo nie mam czasu, no. Słucham.
Dobrze, niech mnie pani wysłucha.
Tak.
Proszę chwilkę zaczekać. Nie, proszę panią, żartuję. To już będę kończył.
No, do widzenia.
Do widzenia.